Lukas Podolski w czerwcu skończył 40 lat, ale mimo tego dalej pozostaje aktywnym piłkarzem. Kibice Górnika spodziewają się, że obecny sezon w Ekstraklasie będzie jego ostatnim. Mistrz świata wywołał jednak niespodziewane spekulacje. Może powiem sobie, że jeszcze jeden rok zagram, powiedział napastnik. Podolski od 2021 roku broni barw Górnika Zabrze, ale to piłkarz, który wspominany jest w wielu europejskich krajach. Choć mocniej kojarzymy go z Arsenalem czy Bayernem Monachium, to świetny okres miał również jako zawodnik Galatasaray. Tamte czasy Podolski wspominał w rozmowie na kanale YouTube Corendon Airlines, czyli tureckich linii lotniczych, które od niedawna są sponsorem Górnika. W pewnym momencie 40-latek wypowiedział się jednak również na temat swojej przyszłości. Turecki sponsor od